Przepraszam, panie, czy mogę pojechać do domu z panem? Jeremiah Carter podniósł wzrok z telefonu, zaskoczony. Przed nim stała młoda czarna dziewczynka, nie starsza niż dziewięć lat. W dżinsowej kurtce za dużo na jej małe ramiona i zmechaconym plecakiem ściskanym mocno do klatki piersiowej. Jej oczy, ciche, spokojne i zbyt dojrzałe jak na jej wiek, utrzymywały jego spojrzenie. Plac zabaw przy River Edge Elementary dawno już opustoszał. Liście szeleściły po chodniku, gdy słońce chyliło się za wieżowcami miasta. Rolls-Royce'a Jeremiaha stał bezczynnie w pobliżu, cichym symbolem świata, z którego pochodził. Świata oddalonego od pękniętych chodników i zapomnianych stopni szkolnych. Przepraszam, co powiedziałaś? Zapytał. Dziewczynka powtórzyła, delikatnie, ale stanowczo. Czy mogę pojechać do domu z panem? Jeremia zmarszczył brwi. A jak masz na imię? Maja. Maja Johnson. Spojrzała na swoje buty, sznurówki zepsute, luźno związane. Jej rękawy teraz zakrywały dłonie, jakby kurczyły się pod wpływem pytania. Z tyłu Jeremiaha Warren, jego kierowca i cichy towarzysz od piętnastu lat, zbliżył się, zachowując wojskową dyscyplinę w swoim kroku. Pan, wydaje mi się, że została porzucona. Jeremiah mruknął, zadzwoń na ochronę szkoły, to nie nasza sprawa. Ale gdy właśnie się odwrócił, Warren powiedział delikatnie, nie zapomnij o świętym Mateuszu, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Siedziałeś na takim stopniu, mając nadzieję, że ktoś przyjdzie. Słowa przecięły jesienny wiatr. Jeremiah zamarł. Przez chwilę nie był miliarderem, C E O ani mężczyzną w dopasowanym garniturze. Miał znowu dziesięć lat. Kościste kolana, zmechacony sweter, siedzący samotnie na stopniu kościoła, podczas gdy świat mijał go obojętnie. Odwrócił się. Znasz swój adres? Zapytał. Maja skinęła głową. Ulica Beziki dwadzieścia osiem. W pobliżu kościoła Emanuel. Moja babcia tam mieszka. Moja mama, jej już nie ma. Westchnął. Wsiądź do samochodu. Na tylnej kanapie Maja przycisnęła czoło do szyby, obserwując, jak miasto rozmazywało się. Przewracała zniszczoną komiksową książkę. Jej usta poruszały się milcząco wraz z dialogiem. Jeremiah przyglądał się jej odbiciu w lusterku wstecznym. Nie boisz się? Zapytał. Potrząsnęła głową. Złe osoby zazwyczaj nie pozwalają ci patrzeć im w oczy,
powiedziała Maja. To jest mężczyzna, który mnie przywiózł z powrotem. Tata znowu się nie pojawił. Oczy kobiety spotkały się z oczami Jeremiaha i potem przesunęły się obok niego. To ten z fotografii.
Wewnątrz na ścianie wisiała wyblakła fotografia. Młodszy Jeremiah klęczący, wiążący buty małego czarnego chłopca na imprezie charytatywnej. Dzień, którego ledwo pamiętał. Chłopca, którego nigdy nie zapytał o imię. Ten chłopiec, szeptała staruszka, to mój syn, ojciec Mai. Opowiadał jej o tobie. Mówił, że sprawiłeś, że się poczuł zauważony. Jeremiah patrzył na Maję, która wciąż trzymała swoją komiksową książkę. Jej ojciec, chłopiec na zdjęciu, wspomnienie, które się skończyło. Moja mama mówiła, że to zdjęcie było pierwszym razem, kiedy ktoś się pochylił dla mojego taty, dodała Maja. Dlatego je zachowaliśmy. Głos Jeremiaha zadrżał. Potrzebujesz nowych butów. Maja potrząsnęła głową. Potrzebuję kogoś, kto nie odchodzi. Wiesz, czasami życie podaje ci lustro w najmniej oczekiwanym momencie i wyzywa cię, byś spojrzał głębiej. Tego dnia Jeremiah nie tylko zobaczył małą dziewczynkę potrzebującą przejazdu. Zobaczył wersję siebie, która czekała zbyt długo na kogoś, kto nigdy nie przyszedł. I być może, tylko być może, zdecydował się być tym człowiekiem, którego sam kiedyś potrzebował. Następnego ranka Jeremiah Carter wstał przed świtem. Jego apartament w Manhattanie był nieskazitelny, zimny od nowoczesności. Stal, marmur, cisza. Ale po raz pierwszy czuł się sterylny. Nieczysty, sterylny. Stał przy szerokim oknie, obserwując miasto budzące się pod szarą niebem. Kawa w dłoni. Tysiąc decyzji przed nim. Jednak jedna myśl płonęła jaśniej niż horyzont. Maja. Warren przybył punktualnie o godzinie siódmej rano. Nie wymieniono słowa, tylko skinienie głową. Pojechali w milczeniu, mijając wschodzące budynki w dzielnicach, gdzie farba łuszczyła się i werandy opadały. Gdzie dzieciństwo nie przychodziło w otulinie bezpieczeństwa. Na rogu sklepiku Jeremiah kupił bochenek chleba żytniego, herbatę ziołową i nową parę butów o rozmiar za duże z jaskrawymi różowymi sznurówkami. Myślę, że nie będzie musiała do nich dorastać, szepnął Warren. Będzie musiała, odpowiedział Jeremiah. Nie dostarczamy tylko butów. Pod adresem dwadzieścia osiem
Potem zaczęła kaszleć. W środku mieszkania było małe, ale zadbane. Zużyta tapeta, wyblakłe fotografie. Jedno pokazywało ojca Mai jako nastolatka, dumnie stojącego z założonymi ramionami. Te same spokojne oczy. Miał dwanaście lat, gdy go spotkałaś, powiedziała Thelma. Nigdy nie zapomniał tamtego dnia. Zawiązałaś mu sznurowadła. Powiedziałaś, że jest ważny, nawet jeśli tylko to.
Jeremiah skinął głową. Nie chodziło tylko o sznurowadło. Usiedli w ciszy, gdy pani Thelma popijała herbatę. Maja położyła buty obok łóżka, nietknięte, jak relikwie zbyt święte, by je nosić. Warren czekał na zewnątrz, opierając się o samochód. Nie musiał wchodzić. Zrozumiał, że to nie jałmużna. Jeremiah spojrzał na Thelmę. Czy widziałaś lekarza? Potrząsnęła głową. Nie mam ubezpieczenia. Korzystam z kliniki, ile mogę, ale głównie modlę się. Spojrzała na Maję. Nie mogę pozwolić jej zostać sama. Jeszcze nie. Jeremiah spojrzał na dziewczynkę, teraz nucącą cicho, rysującą na tylnej stronie pudełka po płatkach śniadaniowych. Delikatny dźwięk, jak piosenka próbująca nie zniknąć. Kiedy wychodzili, Maja odprowadziła ich do bramy. Nie musisz przychodzić ponownie, powiedziała. Większość ludzi nie przychodzi. Myślą, że raz wystarczy. Jeremiah wklęknął, patrząc jej w oczy. Czy wyglądam jak większość ludzi? Studiowała go. Nie. Wyglądasz jak ktoś, kto wciąż się zastanawia. Uśmiechnął się. Tak samo jak ty. Gdy wrócili do samochodu, Warren nie uruchomił silnika. Wszystko w porządku? Jeremiah wpatrywał się w dłonie. Myślę, że jestem winien tej małej dziewczynce więcej niż tylko przejażdżkę. Dla niej? Zapytał Warren. Dla niej. Dla jej ojca. Dla wersji mnie, która opuściła to sierociniec, myśląc, że nikt nigdy nie wraca. Odpłynęli powoli, mijając popękane werandy i chłopców na rogu. Maja machnęła z werandy, uniosła jedną rękę, drugą tuliąc różowe buty z sznurowadłami jak skarb. Jest moment, kiedy pamięć przestaje być czymś, co nosimy i zaczyna być czymś, co nas niesie. Dla Jeremiaha ten moment nadszedł nie w sali konferencyjnej, nie w sądzie, ale na zmęczonej werandzie w Bronxie, trzymającej się na opowieściach i sznurowadłach. W następny weekend Jeremiah wrócił, nie
Cytrynowe cukierki, podgrzewacz i książki w dużym druku.
No cóż, wyszeptała, trzymając książki jak dziedzictwo. Mężczyzna, który przynosi opowieści, rzadszy niż ten, który przynosi kwiaty.
Zauważył coś nowego. Obok zdjęcia jego młodszego ja i ojca Mai za krzyżem było schowane inne zdjęcie. Czarno-biała fotografia z wytartymi krawędziami. Ojciec Mai w szacie absolwentki, trzymający dziecko na rękach, Maję, jego ręka chroniąc ją, tak jak Jeremiah kiedyś położył swoją rękę na jego ramieniu. To on, powiedziała Thelma za nim. Jason chciał się liczyć i dzięki tobie uwierzył, że może. Jeremiah spojrzał w kierunku kuchni. Maja nalewała sok pomarańczowy do dwóch niepasujących szklanek. Thelma więcej miąższu, powiedziała, nieśmiała. Nie byłam pewna, jaki lubisz. Więcej miąższu jest dobry, powiedział. Oznacza, że jest prawdziwy. Pili w ciszy. Podłoga skrzypiała pod nimi jak stary przyjaciel przewracający się we śnie. Co lubisz robić? Zapytał delikatnie. Kiedy nie zajmujesz się dorosłymi? Maja przechyliła głowę. Rysuję, czytam komiksy i wymyślam opowieści o bohaterach. Zrobiła przerwę. Nie o tych z peleryną, o tych, którzy naprawiają rzeczy po cichu. Uśmiechnął się. To najlepszy rodzaj. Przed wyjściem wróciła z złożonym rysunkiem. Postać w garniturze, klęcząca obok dziewczynki, oferująca but sportowy. Nad tym prawdziwi bohaterowie klękają. Jego oczy piekły. Dziękuję, Majo, zachowam to. Na zewnątrz Thelma podążyła za nim do bramy. Nie tylko przyjeżdżasz w odwiedziny, powiedziała. Nie, pani, odpowiedział. Myślę, że od dawna zmierzałem w tę stronę. Skinęła głową. Czasami nie wybieramy ludzi, których mamy uratować. Czasami oni nas wybierają. W samochodzie Warren nie zapytał o nic. Po prostu prowadził. Jeremiah patrzył przez okno, ściskając rysunek. Umów spotkanie, powiedział. Warren mrugnął. Gdzie? W sądzie rodzinny. Wiesz, jedno jest ofiarować pomoc raz, zaznaczyć pole współczucia i iść dalej, ale kiedy wracasz, kiedy zostajesz, to przestaje być jałmużną, wtedy staje się rodziną. Na wiosnę Centrum Młodzieżowe Johnsona zaczęło bić. Jeremiah porzucił garnitury na rzecz dżinsów i butów, codziennie pojawiając się na placu budowy. Rozmawiając z wykonawcami, słuchając, nalegając na światło słoneczne, kąty opowieści, ściany, które czuły się ciepłe, nie tylko zbudowane. Pewnego popołudnia
Stoły do rysowania. Materiały dla dzieci, które jeszcze nie wiedzą, że mają głos. Rozglądała się. Wyobraziła sobie ją wypełnioną kolorem. Lubię to, wyszeptała. Jeremiah uśmiechnął się i wyciągnął kopertę. Otworzyła ją powoli, w środku dokument, jej nowe imię. Maja Elżbieta Carter Johnson. Mrugnęła.
To moje imię? To twoje, jeśli chcesz, powiedział. Nie musisz rezygnować z tego, kim jesteś. Ale teraz jesteś także częścią czegoś trwałego. Upuściła kopertę i objęła go ramionami. W ciągu tygodnia Jeremiah otrzymał anonimową kopertę. W środku rozmyte zdjęcie. On w swoich dwudziestych latach, stojący na proteście, twarz uniesiona w wyzwaniu. Na odwrocie napisane słowa. Nadal mu coś zawdzięczasz, więcej niż sznurowadło. Czasami przeszłość nie puka, wślizguje się pod drzwi. Przypomina nam, że zrobienie raz właściwej rzeczy nie oznacza, że skończyliśmy. Dziedzictwo to nie chwila, to wzorzec. Dni później Thelma trafiła do szpitala z zapaleniem płuc. Maja odwiedzała ją codziennie z rysunkami schowanymi pod pachą, siedząc obok maszyn, które bipały jak nerwowe serca. Pewnej nocy przyniosła nowy rysunek. Drzewo z głębokimi korzeniami i dwoma postaciami pod nim. To ty, wyszeptała do Thelmy. Nawet jeśli zasniesz na zawsze, korzenie zostaną. Thelma zmarła dwa dni później. Na pogrzebie Maja odczytała swój wiersz. Jeremiah stał za nią, pewna obecność. Potem Maja wsunęła rysunek do trumny. Jej ostatnia opowieść dla kobiety, która została najdłużej. Minęły tygodnie. Maja zaczęła więcej pisać niż rysować. Jej folder dokumentów miał tytuł Ci, którzy zostają. Co to jest? Zapytał Jeremiah. Nasza historia, powiedziała, ale także nie tylko nasza. Wszystkich, tych, którzy nie odeszli. Potem nadeszło pukanie. Elegancko ubrana kobieta, Klemencja. Panie Carter, powiedziała. Valerie Kane, Departament Opieki Dziecięcej. Jesteśmy tutaj w odpowiedzi na petycję złożoną dziś rano. Jeremiah zesztywniał. Ktoś kwestionuje twoją opiekę? Mówi, że jest biologiczną ciotką Mai. Zanim Maja wyszła na korytarz. Czy gdzieś idę? Zapytała.
Zostają. Jej nauczycielka przekazała to Jeremiahowi następnego ranka, delikatnie złożone z notatką: Ona wie, czym jest dom.
Żyjemy w świecie obsesyjnym na punkcie dokumentów i dowodów, ale jak udowodnić miłość? Nie podpisami, nie nazwiskami. Udowadniamy to pojawiając się raz i znowu, i znowu. Sąd przyszedł w szary poniedziałek. Sterylne pomieszczenie, polerowane drewno, zbyt wiele oczu, które nie znały Mai poza nagłówkami. Cassandra Lee siedziała po drugiej stronie przejścia, nieskazitelna bluzka. Żałoba pomalowana na ustach. Dana stała obok Jeremiaha, ogień w jej oczach. Sędzia zadawał pytania, świadkowie mówili, głos pani Telmy, nagrany przed jej śmiercią, odtwarzany był na małym głośniku. Jeremiah jest jedyną stałą osobą, jaką miała Maja. Przynosi lekarzy, książki, ciszę, gdy jej jest potrzebna. Nauczycielka Mai wyszła do przodu, trzymając rysunek. Nie potrzebuje kogoś, kto pojawia się tylko, gdy kamera kręci. Potrzebuje kogoś, kto zostaje, gdy ona odchodzi. Potem Maja zeznawała. Siedemnaście lat teraz. Ramiona wyprostowane. Nie jestem nagrodą do zdobycia, powiedziała. Więc kto mnie wychował? Kto się pojawił? Nie masz prawa zniknąć i wrócić tylko dlatego, że jest wygodnie. Podniosła mały notes. Dom to miejsce, gdzie budzę się bez strachu. Rodzina to ci, którzy uczą mnie, że mój głos ma znaczenie. A miłość? Miłość to ci, którzy zostają, gdy nadchodzi burza. Cisza zawisła w sali sądowej jak wstrzymane tchnienie. Wyrok padł godziny później. Opieka pozostała. Nie udzielono dalszego dostępu. Na zewnątrz Maja nie zadrżała, gdy błyskały kamery. Szła obok Jeremiaha z podniesioną głową, pewna, ręką w jego. Tej nocy zamówili pizzę, z wszystkim na niej. Dziś dobrze sobie poradziłeś, szeptał. Ty też. Minęły tygodnie. Centrum młodzieżowe rozkwitało. Kredowe murale, kręgi opowieści, zajęcia kulinarne w pełnym rozkwicie. Maja prowadziła warsztaty w środy na temat bohaterów bez peleryn. Potem nadeszło kolejne wyzwanie. Cassandra złożyła ponownie pozew. Nie o opiekę, ale o dostęp. Presja publiczna. Wsparcie influencera szukającego dramy. Muszę ją zobaczyć? Zapytała Maja. Tylko jeśli sędzia zmusi, powiedział Jeremiah. Więc się przy...
Wyściełały ściany. Szkice Mai, innych dzieci, takich jak ona. Nadzieja w kredce. Jeremiah już nie C E O, już nie nagłówek, po prostu człowiek. Zamiatał konfetti po obiadach społecznościowych, uczył nastolatków budżetowania i parzył mocną kawę dla zmęczonych wolontariuszy.
Pewnego czwartku prawnik podał Jeremiemu gruby kopertę. Fundusz, powiedziała. Od kogoś o imieniu Miles. Jeremiah otworzył ją zszokowany. Jego stary przyjaciel. Dawno odszedł. Mężczyzna z tego zdjęcia z protestu. Nie zostawił tylko listu. Zostawił Mai przyszłość. To wystarczy, powiedziała prawniczka. Na studia, na cokolwiek marzysz. Maja stała obok niego. Już mam wszystko, czego potrzebuję, szeptała. Jeremiah położył dłoń na jej ręce. Teraz masz wybory. O to mu chodziło. Później wróciła do sali artystycznej. Chcę zacząć coś, powiedziała. Dla dzieci takich jak ja. Fundusz. Miejsce. Chcę nazwać to projektem Stay. On się uśmiechnął. Oczy szklane. To idealne. Przyszedł dzień dziękczynienia. Długie stoły, ręcznie robione obrusy, dzieci z lepkimi rękami i pełnymi sercami. Mała dziewczynka szarpnęła za rękaw Mai. Jesteś dziewczyną ze ściany? Myślę, że tak, uśmiechnęła się Maja. Wyglądasz jak ktoś odważny. Maja odpowiedziała cicho. Ty też. Prawda jest taka, że nie każdy akt miłości przychodzi z fajerwerkami. Czasami to powolny powrót, ciepła dłoń, wybór, by zostać, raz za razem. Miłość nie zawsze jest głośna, ale trwa. Nadeszła grudzień. Śnieg na parapetach. Maja przypięła ostatnią notatkę do ściany sali artystycznej. Kiedyś myślałam, że miłość przychodzi raz i odchodzi. Ale może to jak przypływ. Wolny, ale zawsze wraca. Tej nocy Jeremiah przyniósł jej gorącą czekoladę. Usiedli na podłodze, plecy oparte o kaloryfer, cisza między nimi. Śnieg opadał na zewnątrz. Bez tytułów, bez nagłówków, bez potrzeby tłumaczenia. Bo zostali. I to było wystarczające.